Ło! Coś się dzieje! dwieście sześćdziesiąt pięć metrów! Cześć, ja jestem Zwiadowca Jump, a dzisiaj ponownie gra Deluxe Ski Jump dwa. E, tak jest, dzisiaj będziemy sobie skakać na skoczni e, Australia K dwieście czterdzieści. E, także bez zbędnego przedłużania tutaj sobie jeszcze zmienimy nick na Zwiadowca Jump. Pyk. E, no i możemy już w sumie ruszać. E, czekamy w sumie na dobre warunki, bo chcę Wam po prostu pokazać bardzo dalekie loty. Także to nie jest żadne hakowanie. E, po prostu wychodzę, kiedy są słabe warunki. No, nie wiem, dawno na tej skoczni nie skakałem. Mam nadzieję, że będą jakieś ładne loty. No, nie zapowiada się nic dobrego po tym skoku dwieście dwadzieścia trzy i pół metra. E, słaba nota, sto pięćdziesiąt sześć i, e, prawie punktów. E, dwa i pół metra pod narty. Także nie wiem, czemu aż tak słaby wynik. No, teraz chyba lepiej. Będzie chyba za punktem konstrukcyjnym. No tak, ale to nie jest jeszcze jakiś wybitny skok, dwieście czterdzieści osiem metrów. No ale to tak naprawdę już tyle z pierwszego konkursu. E, tutaj tak, tak samo mam w sumie dobre warunki, prawie trzy e, dziesiąte pod narty, znaczy czy po prostu e, prawie trzy metry na sekundę pod narty. No i niestety spadam, nie wiem, e, muszę chwilę poskakać, żeby wczuć się w tą skocznię. No już nota zdecydowanie lepsza, sto osiemdziesiąt prawie pięć metrów. Kurczę no! Dwa razy kliknąłem, no i straciłem przez, bez sensu. Bez sensu totalnie. Jakby ja będę wychodził, jak będą słabe warunki, także yy, no po prostu chcę wam pokazać, że tu można naprawdę dalekie odległości skoczyć. No dwieście pięćdziesiąt metrów to nie jest jakiś zadowalający mnie wynik. Ogólnie tutaj rekord mam chyba dwieście siedemdziesiąt sześć. Też nie jest jakiś powalający wynik, no ale jakby nikt tu nie mówi o jakimś rekordzie świata, trzysta, kurczę, dwa metry. Bo chyba rekord świata to jest trzysta dwa metry albo trzysta jeden, no. Coś takiego. Teraz takie średnie warunki. Strasznie długo muszę czekać na dobre warunki, ale dosyć dobre według mnie wyjście z progu, ale te warunki pogorszyły się znacznie. No jest, e, dwieście czterdzieści pięć i pół metra. sto osiemdziesiąt trzy punkty, jeśli chodzi o notę. No i zdecydowanie jeszcze bardziej pogorszyły mi się warunki. W ogóle w górę teraz strzałka pokazuje. No nie, chyba nie ma szans na, na, na dwieście pięćdziesiąt w tym momencie, w tym skoku. Nawet nie będzie punktu K. No tak, dwieście trzydzieści pięć. W ogóle wychodzimy sobie. Y, czekamy na jakieś lepsze warunki, bo to po prostu Nie wiem, nie wiem o co chodzi z tymi warunkami i szkoda, bo właśnie w D S J cztery na przykład można sobie ustawić na treningu, że mo- mogę mieć dobre warunki, a tu też na treningu się tego nie da. Kurczę no, ale strasznie długo już nie ma tych dobrych warunków. No, jest dwa metry na sekundę pra- prawie pod narty, no i dobre ustawienie. No, ładne wyjście z progu, lecimy po dwieście pięćdziesiąt. Chyba będzie, chyba będzie. Kurczę, no, dwieście czterdzieści osiem i trzydzieści sześć centymetrów, no. Bliziutko, no to cały czas od stu osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu sześciu. E, także cały czas podobnie. No nie jestem w stanie... Nie, no bez jaj, no i jeszcze zepsułem skok. Nawet nie będzie punktu konstrukcyjnego. No, leci, o, ledwo. Prawie w ogóle się wywaliłem. Normalnie siedemnastka i pół dostałem. Yy, po dwóch skokach. Dobra, mam w ogóle dwa razy pod rząd dobre warunki. To teraz mam praktycznie yy, nawet lepsze, bo mocniejszy wiatr, no ale słabe wyjście z progu, no. Proszę Państwa, no przecież tu nie da się z takim wyjściem z progu nic zrobić. No jest blisko punktu konstrukcyjnego dwieście trzydzieści siedem i siedemdziesiąt dziewięć centymetrów, no ale nie ma nawet stu osiemdziesięciu punktów. W ogóle wiatr mi się znowu pogorszył, no bez sensu, straciłem dobre warunki. Straciłem w ogóle szansę, nie wiem, zapomniałem, gdzie tu trzeba się wybić. Bo naprawdę z takimi warunkami... O, fenomenalny skok jest, nareszcie. Znaczy nie jest to jakiś najlepszy skok, ale nareszcie jest dwieście pięćdziesiąt metrów. dwieście pięćdziesiąt pięć, także e, pierwszy skok powyżej dwustu pięćdziesięciu metrów. No i oby takich więcej, no. Kurczę, teraz takie średnie warunki, ale trochę się chyba e, lepsze się stają. A, teraz chyba za, za wysokie wyjście z progu, chyba że dobrze. No leci wysoko, oby nie spadł. Oby nie spadł, no kurczę, spadł. Ale prawie dwieście pięćdziesiąt metrów, no dosłownie dziewięć centymetrów zabrakło. Prawie sto dziewięćdziesiąt punktów nota. No i tu już widzimy, że są słabe warunki. Nie, nie było szans już na dobre. E, może jeszcze właśnie na koniec odcinka sobie jeszcze w, na takich słabych zagramy. No ale to z-, d-, zróbmy jeszcze jeden konkurs na takich e, i później konkurs jeden taki na e, wietrze w plecy. Dobra, lecimy wysoko.
Ciutkę za punktem konstrukcyjnym, ale to już są słabe warunki. No czekamy na dobre i jak będzie taki konkurs, o, z takimi, to już później będziemy czekać na słabe, żeby zrobić taki jeden konkurs ze słabymi warunkami. No niestety trochę słabe sk- skręcenie tego wiatru, w sensie w złą stronę trochę wieje, no i nie, no nie ma szans przecież. E, bez sensu, bo ten, ten odcinek tak naprawdę może trwać bardzo długo, mm, jeśli nie trafimy na jakieś dobre warunki. Spróbujmy, no kurczę, no co się dzieje? Dobra, nie no, jednak półtora metra na sekundę. Nie wiem, kiedyś mam, mam wrażenie, że na komputerze to częściej mi te dobre warunki. Może, może po prostu Mediamond, tworząc grę D S J dwa na telefon, po prostu stworzyło coś takiego, że rzadziej są dobre warunki. Da, tutaj takie znośne, dwa metry na sekundę pod narty. Jest jako takie wyjście z progu. Nie pada śnieg, lecimy po dwieście pięćdziesiąt metrów. I chyba daleki skok będzie. Jest fenomenalny, jest! Jest najdalsza odległość, ale no najlepsze też warunki i dobre noty i prawie dwieście punktów, sto dziewięćdziesiąt osiem i osiem dziesiątych. No, to był po prostu przykład fenomenalnego skoku. dwieście pięćdziesiąt sześć metrów i siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. A teraz już drugi skok, no będzie trochę gorszy, ale, ale może dwieście pięćdziesiąt się uda. Ło! Coś się dzieje! dwieście sześćdziesiąt pięć metrów! Fenomenalny odcinek. Po prostu, ale to nie jest jeszcze koniec. dwieście sześćdziesiąt pięć metrów i dwa centymetry, czterysta siedem punktów. Także jak widzieliście, jest fenomenalny skok. Teraz trochę poprawiłem jakość mikrofonu. No, jest jeszcze sześć metrów do rekordu, ale teraz już mam nadzieję, że będą słabe warunki, bo tak się umówiliśmy. No i fenomenalnie. Akurat trzy i pół punktów w plecy, no. Po prostu e, świetny zbieg okoliczności, bo przecież e, ustaliliśmy już, że ten będą bardzo dobre warunki. Jak daleko skoczę, e, to później jeszcze spróbujemy sobie na słabych warunkach skoczyć. No i są bardzo słabe. E, niespełna dwieście metrów poleciane. E, w ogóle nota sto dwadzieścia sześć i cztery dziesiąte punkta. sto dziewięćdziesiąt siedem i pięć centymetrów. E, no jest bardzo słabe warunki. No i kolejny w sumie słaby skok. Nawet nie ma stu osiemdziesięciu pięciu. E, Także nota w ogóle poniżej dwustu pięćdziesięciu punktów. No i co ja mogę powiedzieć? No to już by było na tyle z tego według mnie fenomenalnego odcinka, ponieważ tam przecież poleciałem dwieście sześćdziesiąt pięć metrów. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia i pa pa.